Witajcie, z tej strony Jonasz Olszewski z kanału Jonasz Olszewski. Jestem dzisiaj z Kasią. Z nami jest pole, na którym będziemy robić fotki. Strasznie mi się tu podoba, jestem podekscytowany tym, co się tu już zaraz stanie, a staną się zdjęcia. <laughs> Będę Was instruować, pokazywać jakieś sztuczki, wskazówki. Myślę, że się dużo z tego nauczycie, jeśli nie, przynajmniej jest darmo. <laughs> Tak jest, dobra. Pryzmatu chyba jeszcze nie używałem na poprzedniej sesji, także używa się go. To jest taki kryształek, można go kupić na AliExpress, gdzieś tam, gdzie znajdziecie. Wkładamy go prosto w obiektyw na niskiej przysłonie. Mamy takie troszkę ciekawsze tło, możemy odbić pewne rzeczy, lekko schować coś. Bardzo fajne narzędzie, bardzo polecam. Tanie. Kolejna miejscówka bardzo ładna, mamy tutaj w tle super drzewa, bardzo ładne kolory zieleni. A przed nim się zdarzyło, że leży jakaś taka większa gałązka. Myślę, że ją wykorzystamy i zrobimy jakieś fajne ujęcia. Robiąc zdjęcia w naturalnym świetle, zwróćcie zawsze uwagę na jedną rzecz. Gdzie znajduje się słońce? Bardzo ważne jest, żeby ono było najlepiej za modelką kompletnie, a nie będzie źle, jeśli też będzie gdzieś po lewej lub prawej stronie, byle byłoby za nią. Tutaj mam bardzo fajną sytuację, ponieważ słońce jest z tej strony i Kasia, będąc w tamtym miejscu, jest oświetlona gdzieś właśnie w tych okolicach, przez co będzie miała bardzo ładne, miękkie światło na twarzy. Mówiłem już o tym w filmie, jak robić zdjęcia w ostrym słońcu. Wykorzystajmy właśnie dokładnie tą wiedzę teraz. Słuchajcie, kolejna miejscówka. Będziemy próbowali złapać te puste przestrzenie między drzewami wraz z troszkę może z tymi gałęziami wokół. Myślę, że będzie bardzo fajne zdjęcie. Z tego powodu musimy robić troszkę od dołu. Jedziemy. Kolejna miejscówka, mamy tu fajną, niską trawę, mamy dużo przestrzeni między drzewami, także myślę, że jakieś dwie, trzy fotki fajne tu wyjdą.
Teraz najmniej ulubiona część tej sesji dla Kasi, ponieważ jedziemy na tereny bagniste. <laughs> Git? Słuchajcie, w drodze na bagna znaleźliśmy jeszcze takie pole, także nie da się tego nie wykorzystać i zrobić jeszcze kilka fotek. Więc kochani, sytuacja jest taka, ja się stąd nie ruszam, bo tutaj jest mokro, ale Kasia już tak.
Właśnie, kto się rusza?
<laughs> Kasia jest szczęśliwa, bo się może kolejny raz poświęcić, być przykładem dla wielu modelek w Polsce początkujących. Ja tu po prostu będę sobie stał, zmienię obiektyw na jakiś węższy i porobimy fotki, tak? <laughs> Dobra, słuchajcie, kończymy, bo Kasia mnie już nienawidzi, ale dzięki, że byliście z nami, mam nadzieję, że wam zdjęcia się podobały, czegoś się nauczyliście.
Tak, też mam taką nadzieję, że moje poświęcenie było warte dla waszych zdolności, umiejętności.
Tak.
Także.
Dokładnie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!